Jedynym nowym Pokemonem wchodzącym w skład drużyny Giovanniego jest Nidoking. Nidoking jest to oczywiście ewolucja Nidorana chłopca, czy Nidorino. Jest to Pokemon tak samo jak Nidoqueen, trująco ziemny. A jego ogon jest podobno tak silny, tak potężny, że jednym machnięciem może rozniszczyć wieżę transmi- transmisyjną. A to coś mówi. Widzieliście wieże transmisyjne w Tokio? Na własne oczy ja również nie, ale w telewizji dziesiątki razy. Są ogromne, więc jeżeli Japończyk mówi wam, że coś potrafi roznieść taką wieżę transmisyjną w pył, to powinniście się bać. I Giovanni, walka z Giovannim nie jest naprawdę zbyt ekscytująca, chociażby spójrzcie na to, drugi raz z rzędu używa Rhyhorna. Eee, Raidona, Rhyhorna, Rhyhorna. Co nie do końca mi odpowiada. Są przecież inne ziemne Pokemony. Mm, Marowak. Marowak jest bardzo dobrym ziemnym Pokemonem i wiem, że mnóstwo trenerów w tym na tej sali już go użyło, ale co z tego? Onix jest całkiem silnym ziemnym Pokemonem. E, ups. <laughs> Przepraszam, nie przeczytałem, co on powiedział. Daje nam Earth Badge. I dostaliśmy dziesięć tysięcy, bo użyłem depresji. I dlatego, że już odzna odznaka ziemi sprawi, że twoje Pokemony na każdym poziomie będą się ciebie słuchać. Jest dowodem tego, jest dowodem twojego mistrzostwa. Mistrzostwa w trenowaniu Pokemonów. Z nią będziesz mógł wyzwać Ligę Pokemon. Weź również ten T M. A to jest, to jest prezent ode mnie dla ciebie. I dlaczego Giovanni tak nagle brzmi inaczej? Co się stało? Hmm. Przegrywając tyle razy z dziesięciolatkiem, nie da się powiesić. Ale najpierw muszę powiedzieć, że nie mogę spojrzeć w oczy moim podwładnym. Zdradziłem ich zaufanie. Od dziś zespół R jest skończony na zawsze. Tak, pewnie jeżeli ktokolwiek gra, z was grał w Gold Silver Crystal, to wiecie, że to bójda skończona, ale Giovanni już chyba za tym nie stoi. Nie wiem, ja nie grałem. Yy, nie przeszedłem, nie przeszedłem. Grałem, ale nie przeszedłem. A ja poświęcę się znowu trenowaniu Pokemonów. Widzicie, on nie jest już w mafii, więc nie może mówić jak ojciec chrzestny.
A nie mogłem wpaść na inny głos dla niego, więc mówił jak... E, hmm, przygłup trochę, ale mniejsza z tym. Pokonaliśmy Giovanniego. Znowu, co nie było wcale takie trudne i tym samym sprowadziliśmy go na dobrą drogę. Oczywiście, że porywał Pokemony, zastraszał niewinnych ludzi, przejmował pod własne władania całe korporacje, ale na końcu powiedział, że chce się zmienić, więc wszystko jest w porządku, możemy go puścić. Po co raportować cokolwiek policji, prawda? W końcu jesteśmy może jedną z niewielu osób, która zna tożsamość tego trenera i możli- możliwe, że wie, gdzie się udał, ale co tam. Na pewno wszystko będzie w porządku. Tak się przecież robi, prawda? Ktoś powie, że mu przykro, a my go puszczamy. Oui. No cóż, ale walka z Giovannim jest już zakończona i tym samym, tym samym, moi drodzy, otrzymaliśmy naszą ósmą odznakę. Odznakę Ziemi. I tak oto przedstawiam wam, proszę bardzo, od lewej do prawej. Odznaka Ziemi, wody, pioruna... Co za... Co do pioruna? Co to jest? Um... A tak, rośliny, serduszka... Czekaj, co to było? Z, z kim walczyliśmy przed Sabriną? Hmm, dajcie mi sekundę. Bo Brock, Misty, ta... Surge... Co była ta z roślinkami, z Vileplumem? Hmm. Tak? Eee... To jest Sabri... A, tak, tak, to serduszko to jest Koga. Wybaczcie, ten kształt mnie chyba po prostu zmylił. Dlaczego serduszko? Więc... Ziemi, wody, pioruna, rośliny, trucizny, psychiki, ognia i ziemi. I dlaczego odznaka ziemi jest w klas zresztą? Mniejsza z tym. Odznaki wyglądają pięknie, tak samo jak nasze Pokemony, które gotują się właśnie na spotkanie z Ligą Pokemonów! Ruszajmy dumnie przed siebie, z podniesionym czołem, z podniesioną głową, ze wszystkim podniesionym. Co? Wirg? <laughs> Jestem zaskoczony, czy cię tutaj widzę. I vice versa. A więc chcesz wyzwać Ligę Pokemon, tak? <laughs> Czy zebrałeś wszystkie odznaki? To super! Nie wiem, jak dostawałeś się do tych sal przede mną, ale tak, to super. W takim razie wytrę tobą podłogę, Wirg. Uznaj to jako małą rozgrzewkę przed Ligą Pokemonów. Dawaj!
Nawet nie skomentuję tego, co przed chwilą powiedziałeś, ponieważ jestem ponad to. Jestem ponad to. Jestem również ponad twojego Pidgeota. A, właśnie, pomimo tego, że ma wyższy poziom, czas na zemstę. Triatak. W końcu jestem szybszy, widzisz? Triatak. Poprzednim razem miałeś po prostu sporo szczęścia. Teraz tego szczęścia ci zabraknie. Ponieważ pomimo tego, że mam trzy poziomy mniej, to mam o tyle lepsze Pokemony. I może powinienem używać ruchów... Pek! Nienawidzę cię. Nienawidzę. Mam nadzieję, że to o tym wiesz. Jeśli nie, powtórzę to jeszcze raz. Nienawidzę. Quick attack. Cały czas jestem lepszy. Cały czas jestem lepszy. I zapomniałem nauczyć moją depresję najlepszego ruchu ziemnego na świecie. Kiedy tylko rozprawię się z tą mędą wiszącą mi wiecznie na kołnierzu, nauczę depresję najlepszego ziemnego ruchu, ponieważ sama niestety ziemnych ruchów się nie uczy. I nie do końca rozumiem, dlaczego jego raj... Dlaczego ja mam jedno i... Dos... Nie, dosłownie jedno malutkie pytanko. Jedno malutkie pytanko. Dlaczego? Dlaczego do licha ciężkiego ja mam takiego pecha przy tych walkach? Wiecie, jaki jest współczynnik trafienia przy tym Horn Drillu? Jakieś dwadzieścia! I dlaczego moja depresja została trafiona? A skąd ja mam wiedzieć? Nie powinna. Nie powinna zostać trafiona. I to, że została... Nie wiem. Po prostu nie wiem. Jakim cudem? Ech. Uff, ludzie. Ale mniejsza z tym. Widzieliście, że Drillhorn to jest ruch, który nokautuje Pokemony z miejsca. I właściwie to jest trochę zabawne, że poprawiam swój błąd z odcinka jedenastego może. Wtedy powiedziałem, że specjalna umiejętność Geodude zapobiega, e, zapobiega znokautowaniu go przez jeden cios, jednym ciosem. Otóż to nie jest do końca prawda. Jego specjalna umiejętność zapobiega właśnie przed używaniem takich ruchów. Gdybym wystawił przeciwko Rhyhornowi Geodude i on użył swojego mm, Horndrilla, to mój Geodude nie mógłby zostać znokautowany. Ten ruch po prostu by go nie dotyczył, nic nie dałoby się zrobić. Ale jak już mówiłem, ten ruch ma współczynnik trafienia jakieś dwadzieścia. I jakim cudem on nie trafił? Dlaczego akurat stało się to na wizji? Nie wiem. Dlaczego mam takiego pecha? Mam pecha jak jasny gwint. Dlaczego? Też nie wiem. No ale bądźmy szczerzy, jego Pokemony mają parę poziomów więcej, więc... Mm, można przymknąć na to oko. Naprawdę można przymknąć na to oko. Póki co. Gyarados. Mm, na razie zostawię mojego Archiwalda, ponieważ jestem pewien, że Archiwald, mimo tego, że jest dziesięć razy mniejszy od... dziesięć. Pff. trzydzieści razy mniejszy od Gyaradosa, jego Return sobie poradzi. A i Gyarados ma jeden poziom mniej, więc mam spore szanse. Hmm, chyba przestałem mieć te spore szanse z tego co patrzę. W takim razie, skoro on obniżył mi atak, powinienem używać Shockwave'a. Właściwie Shockwave, biorąc pod uwagę to, że Gyarados jest Pokemonem wodno-latającym, powinien zadawać mu czterokrotnie większe obrażenia. I właściwie wydaje mi się, że tak właśnie się dzieje. Jak również, jak również zdaje mi się, że w Pokémon Red, kiedy ruch był super efektywny, to zawsze, to zawsze wykrzyknik był po tym. Zawsze wykrzyknik był jeden po tym. Jeżeli natomiast zadawał czterokrotnie większe obrażenia, wykrzykników, wykrzykniki były trzy. Tak mi się wydaje przynajmniej. I teraz Charizard. Mimo tego, że mógłbym zostawić Archiwalda, ponieważ ten zna Shockwave, który zadawałby mu podwójne obrażenia z racji tego, że jest Pokemonem latającym, zdecyduję się użyć Marcela. W końcu po to Marcela mam. Po to nauczyłem Marcela ruchu wodnego, który teraz jest dodatkowo wzmocniony dzięki Gyaradosowi i jego wspaniałemu tańcu deszczu. Jeszcze nie zapominajmy o wisiorku, który założyłem dla Marcela, który dodatkowo podwyższa obrażenia zadawane przez surf o dziesięć procent. Jest cudnie. Jak również specjalna umiejętność Marcela obniża o połowę obrażenia z najpotężniejszych ataków Charizarda, czyli miotacze ognia. Niestety pierwszy atak był ciosem krytycznym, więc mam sporo szczęścia. Bo jak sami widzicie, osiem poziomów więcej. osiem poziomów więcej, a i tak leży.
Wiesz co, Dalton? Jesteś żałosny. Nie, nie, nie. Nie byłeś nieuważny, jesteś po prostu żałosny. Wiesz co? Jesteś jak... jak kiepska reklama w telewizji. Głośna, irytująca, natarczywa. Ale wiesz co? Nikt nie zwraca uwagi na kiepskie reklamy w telewizji. Chociaż przychodzą cały czas, niechciane, w najmniej odpowiednich momentach, nikt ich nie chce. Później odchodzą i wszyscy o nich zapominają. Zupełnie jakby nie istniały. O tak, ty jesteś taką reklamą. Idę się wyleczyć. Okej, właśnie pokonałem Mankeya na czwartym poziomie, więc jestem gotów na spotkanie z ligą. Świetne zgranie w czasie, muszę przyznać. Doskonałe zgranie w czasie. <laughs> Ludzie. Dlaczego? Z ligą Pokemon! I od razu przeprowadzę was przez Ligę Pokemon, ponieważ nie mam nic lepszego do roboty. Pamiętajcie jednak, że jeżeli nie zdobyliście wszystkich odznak, nie zostaniecie przepuszczeni. I... Więc kontynuujmy. Odznaka kaskady i jedziemy dalej. I użyję Repela, ponieważ tu są Pokemony. No, tutaj na razie nie, ale... Będzie wysoka trawa, będzie woda, przez którą będziemy musieli przepłynąć i tam jest sporo, naprawdę sporo slowpoków. I nie chce mi się z nimi walczyć, więc najzwyczajniej w świecie użyję Repela. Repela, którego... Tak! Wjedźmy rowerem do wody. To jest genialny pomysł. Nie wiem, dlaczego u licha użyłem tam klawisza Select. Naprawdę nie chce mi się walczyć z całą masą slowpoków, kiedy będę płynął sobie do Ligi Pokemon, ponieważ jest to zbyt podniosła scena i dlaczego gadam o slowpokach, kiedy to ma być właśnie taka podniosła scena? W końcu od Ligi Pokemon, od elitarnej czwórki, legendarnej elitarnej czwórki, dzielą nas dosłownie kroki. I jestem pewien, że gdzieś tutaj można było znaleźć e, jakiś potion, ale nie, te, teraz nie jestem pewien, prawdę powiedziawszy. Dosłownie kroki, minuty, sekundy. I ta długaśna, wkurzająca, nudna jak flaki z olejem jaskinia. <laughs> O matko, droga zwycięstwa. I kiedy mówię, że jest długa, to mam to na myśli, jest długa. I wiecie co? Nie mam zamiaru jej teraz przechodzić. Zrobię to dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Póki co jednak trzymać się ciepło. Cześć!